Cześć, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. Witam się z Wami z ciemiernikiem, który jest niesamowity, ponieważ kwitnie w środku zimy i nie odstrasza go ani śnieg, ani mróz. Zupełnie tak jak nas, prawda? Bez względu na porę roku cały czas interesuje nas tematyka ogrodów. I wyobraźcie sobie, że kilka dni temu YouTube poinformował mnie, że jest Was już trzy tysiące osób, co ogromnie mnie cieszy i myślę, że jest to świetna okazja, by lepiej się poznać. Jakiś czas temu zapytałam Was, czy macie pytania, które chcielibyście mi zadać i dzisiaj będę na nie odpowiadała, a muszę dodać, że niektóre z nich wcale nie były takie proste i musiałam poszperać, by znaleźć na nie odpowiedź. Zatem jeśli chcesz wiedzieć, jak ta miłość do ogrodu się zaczęła, ile mam lat, jaka jest powierzchnia naszego ogrodu i jeszcze wiele innych rzeczy, to przygotuj sobie coś dobrego do picia i zapraszam do oglądania. Jak widzicie, w ogrodzie nadal wszystko śpi i odpoczywa przed kolejnym sezonem, zatem zabieram Was na wycieczkę w czasie i przeniesiemy się do miejsca mojej największej inspiracji, bo właśnie pytanie dotyczące inspiracji pojawiało się najczęściej. Skąd wzięła się pasja do ogrodu i jak wszystko się zaczęło? Miłość do ogrodu zdecydowanie mam zaczerpniętą od rodziców, którzy kochają ogród i nawet kiedy mieszkaliśmy w bloku, to wówczas mieli ogródek działkowy na obrzeżach miasta. Teraz mają piękny ogród, który właśnie oglądacie, z cudownymi roślinami, w który włożyli bardzo dużo serca i pracy. Kiedy już jako dorosła osoba zamieszkałam z mężem w bloku, nasz balkon był również pełen kwiatów. Zatem kiedy przeprowadziliśmy się do domu, sprawa była oczywista, że musi być ogród. Muszę Wam powiedzieć, że niedaleko nas jest duża szkółka z roślinami i niejednokrotnie w sobotę od razu po śniadaniu jechaliśmy tam z dziećmi, by przede wszystkim poobcować z pięknymi roślinami, a po drugie, by upolować jakąś uroczą roślinkę. Także cała nasza rodzina uwielbia tę zieloną energię. Skąd bierzesz inspirację w ogrodzie? Co lub kto Panią inspiruje?
Oprócz ogrodu rodziców inspirują mnie również miejsca i ogrody, w których bywam. Na każdym wyjeździe zawsze jest coś, co wpadnie mi w oko i myślę, jak wpleść tę roślinę bądź całą kompozycję w swoim ogrodzie. Również Instagram jest ogromnym źródłem inspiracji. Najbardziej lubię kolorowe, kwitnące ogrody w stylu angielskim z dużą ilością różu, bieli, fioletu i błękitów. W opisie zostawię Wam linki do cudownych, przynajmniej w mojej ocenie, instagramowych profili, a korzystając z okazji chciałabym Wam przedstawić moje trzy ulubione profile instagramowe. Pierwszym z nich jest Veranda Dreams, którego właścicielką jest Kasia. Słuchajcie, Kasia jest perfekcjonistką i w Veranda Dreams nie ma przypadków. Jak Kasia się za coś zabiera, to zawsze na maksa. Na przykład kiedy jesienią posadziła tulipany, to wiosną miała tak cudne tulipanowe rabaty, że spokojnie mogłaby organizować wycieczki z biletami wstępu. I aż trudno uwierzyć, że jej ogród ma dopiero trzy lata, bo jest tak piękny i dopracowany jak z katalogu. Zresztą sprawdźcie sami, czeka tam na Was wiele kwitnących inspiracji. Kolejny profil to ogrodowe szaleństwo Doris. Zawsze powtarzam, że Doris nie ma ogrodu, Doris ma park i to bardzo kolorowy, z wieloma śródziemnomorskimi akcentami. Myślę, że nie ma większej kwitnącej wisterii w Polsce niż ta, która rośnie u Dorotki. I wyobraźcie sobie, te wszystkie cudeńka rosną w naszym kraju. Jednak najbardziej charakterystycznym miejscem u Doris jest niebieska brama, która przenosi nas do śródziemnomorskiego klimatu. Jeżeli jeszcze nie znacie Dorotki, to musicie ją jak najszybciej poznać. A skoro mowa o śródziemnomorskich klimatach, to zachęcam Was również do odwiedzenia zakazanego ogrodu Eweliny. Ewelka prowadzi również kanał YouTube i potrafiła wyczarować kącik wypoczynkowy, który wygląda jak taras na Santorini, łącznie z chabrowymi donicami i błękitną taflą basenu. Oprócz tego Ewelka opowiada o uprawie winorośli, bo razem z mężem prowadzą winiarnię. No i do tego wszystkiego kocha róże tak samo jak ja. Także koniecznie zajrzyjcie do zakazanego ogrodu. Mimo że poznałyśmy się na Instagramie, to mamy świetny kontakt i wymieniamy się doświadczeniami ogrodowymi. Koniecznie zajrzyjcie do dziewczyn, mają cudownie kwieciste ogrody. A teraz przejdźmy już do kolejnego pytania. Jaka roślina jest najbliższa Twojemu sercu?
Jest to bardzo trudne pytanie i nie jestem w stanie wybrać tylko jednej rośliny, dlatego wymienię ich kilka. Zatem najbliższe mojemu sercu są oczywiście róże, klematisy, tulipany, ostróżki, orliki i hortensje Limelight. Marzenia ogrodnicze? Mieć więcej miejsca na kolejne kolorowe rabaty i szklarnię, w której pachną pomidory. Kolejne pytanie jest bardzo fajne. Czego nie lubisz w ogrodzie? Powiem Wam, że w ogrodzie generalnie lubię wszystko, bo jeśli coś mi nie odpowiada, to po prostu to zmieniam. Oczywiście są rośliny, za którymi nie przepadam i takim numer jeden są pomarańczowe aksamitki oraz czerwone pelargonie. Czy domownicy podzielają Twoją pasję ogrodową? Kto wspiera Cię w prowadzeniu ogrodu? Najbardziej wspiera mnie oczywiście mąż, który wykonuje w ogrodzie te najcięższe prace, ale również bardzo kocha ogród i kwitnące w nim rośliny. Co ciekawe, zauważyłam, że również i dzieci zaczęły interesować się tematyką roślin. Na przykład w ubiegłym roku mój starszy syn posadził ziemniaczki, które wykopał jesienią. Dzieci mają również swoje kwiatki na parapetach i o nie również pięknie dbają. Kolejne pytanie jest bardzo interesujące. Czy masz tak, że jak widzisz w centrum ogrodniczym lub w innym miejscu, gdzie można zakupić rośliny, jakąś roślinę, to bez zastanowienia ją kupujesz? Czy Twoje zakupy są zawsze przemyślane? Zazwyczaj jest tak, że mam zaplanowany zakup konkretnej rośliny i ją kupuję, ale przy okazji, jeśli wpadnie mi w oko jakaś niewielka roślinka, która nie wymaga dużej przestrzeni, to zazwyczaj również ląduje w moim koszyku. I zazwyczaj są to rośliny jednoroczne bądź pnącza. Mogę jedynie dodać, że jestem dosyć wybredna w doborze roślin, bo przede wszystkim ta roślina musi długo kwitnąć, no i musi pasować do reszty roślin w ogrodzie. Jaka jest wielkość ogrodu? O kochana, aby odpowiedzieć na to pytanie, musieliśmy odszukać projekt domu, by obliczyć jego powierzchnię i następnie odjąć ją od wielkości działki. Zatem ogród ma wielkość około trzech arów. Ulubiona róża i klematis. To bardzo trudne pytanie, ponieważ nie jestem w stanie wybrać tylko jednej róży, zatem wybieram cztery. A co? Grossherzogin Louise, Poetry, Gebrüder Grimm i Leonardo da Vinci. I dodam, że zestawienie to jest aktualne tylko na chwilę obecną, ponieważ jesienią posadziłam kilka nowych odmian, więc w przyszłym roku wybór może być jeszcze trudniejszy. Jeśli chodzi o klematisy, to wybieram Pafar, czyli Patricia Ann Pretfel i Blue Light. Obie odmiany mają bardzo mało słońca, a i tak pięknie kwitną.
Czy masz jeszcze jakieś hobby? O tak, zainteresowań mam bardzo wiele, ale wymienię tylko te najważniejsze. Poza ogrodem i montowaniem filmu, bo muszę dodać, że to są dwie zupełnie różne sprawy, bardzo lubię czytać książki, tańczyć i śpiewać. Kiedy miałam więcej czasu, bardzo lubiłam chodzić na zajęcia zumby i baciaty, a teraz ćwiczę głównie przed telewizorem. Również bardzo lubię poznawać nowe osoby i ich kultury, ale najbardziej lubię spędzać czas z moją rodzinką i nawet gdyby ktoś zaproponował mi wycieczkę turystyczną do najpiękniejszego miejsca na całym świecie, a miałabym tam jechać sama, to oczywiście od razu bym odpowiedziała, że nie jadę i nie wahałabym się nawet sekundy. Zatem pozdrawiam serdecznie moją rodzinkę. Buziaczki! Nie wypada pytać o wiek, ale w Twoim wypadku jestem tego ciekawa. Masz ładny głos i pasuje mi on do młodziutkiej osoby. Tak młodziutka nie jestem. Mogę powiedzieć, że od kilkunastu lat jestem żoną i mamą, więc od dawna nie jestem nastolatką. No i tym samym dobiegliśmy do ostatniego pytania. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli tak, to proszę zostawcie zielone serduszko w komentarzu. Mam nadzieję, że teraz już wiecie nieco więcej o mnie, a ja jestem bardzo ciekawa, kim wy jesteście. Czy mieszkacie bliżej gór, czy bliżej morza? I dajcie mi znać, jakiego typu ogród posiadacie. Czy jest to ogród przydomowy, czy może typu Rodos, a może to jest taki ogród, o którym bardzo marzycie i kiedyś mam nadzieję, że to marzenie się spełni. Mocno trzymam za to kciuki. A jeżeli lubicie ogrodowe inspiracje, ciekawostki na temat roślin, czy po prostu lubicie oglądać programy ogrodnicze, to zapraszam do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie Pastel Garden. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!